Bum. E, kurwa, dostałeś!
Snajperstwo ASG to niezła fucha, panie kolego. Może niezbyt wymagająca fizycznie, za to cholernie droga. Gwarantuję ci, że się wkurwisz, bo gdy całą strzelankę przeleżysz w krzakach, w końcu najdzie cię ochota, by kogoś zastrzelić i skończy się to mniej więcej tak.
Ja pierdolę.
Tak, tak, kochanie, już wracam. Już ci mówiłem, nie jestem żołnierzem, tylko ASG-iem. Różnica jest taka, że jedni oddają życie za swój kraj, a drudzy próbują ich udawać, strzelając do siebie z plastikowych kuleczek. Będę z wami szczery. Moja żona w końcu mnie zabije.
Chyba ten WZ z Symą 28 mnie zauważył. Dostałem! Tak, zauważył.
Rozum i godność człowieka. Posłuchaj, panie kolego, wiesz, kto ma rozum i godność człowieka? Małolaty wstawiające do welli i zestawy tuningowe za 80 zł. Profesjonaliści mają zasady. Bądź toksyczny. Gadaj, że nie ma dobrej snajpy poniżej 5 koła. Miej plan, by wkurwić każdego, kogo spotkasz.
Ja pierdolę.
No tak, tak, kochanie, już jadę. Ile mi zostało? 80 kilometrów. Tu za 20 minut będę.